Arnold przeszedł na emeryturę miesiąc temu i postanowił osiedlić się w swoim domu. Jego rodzice chcieli jednak zatrzymać syna, ale ten stanowczo im powiedział: nie, w mieście jest mi ciasno, nie mam wystarczająco dużo miejsca. A na wsi jest w porządku, i tak rzadko jesteś w domu. Zadomowię się więc, naprawię kilka rzeczy, jeśli zajdzie taka potrzeba, a potem, być może, założę rodzinę. Arnold był wcześniej żonaty, ale małżeństwo nie wyszło i para rozwiodła się, zanim jeszcze urodziła dziecko. Po włożeniu swoich rzeczy do torby, Arnold rzucił jeszcze jedno spojrzenie na mieszkanie rodziców i skierował się do wyjścia. Mama nie pożegnała się, bojąc się, że się rozpłacze. Za to ojciec dał mu kilka rad: wiem, synu, że jesteś porywczy, ale uważaj na siebie. Mimo że to mała wioska, jest tu wystarczająco dużo negatywności. Ty i ja jesteśmy wojskowymi i zawsze musimy mieć się na baczności. Arnold uścisnął dłoń ojca: dzięki tato, naprawdę miło było usłyszeć od ciebie słowa otuchy. I zapewnij mamę, żeby się zbytnio nie martwiła. Podczas służby Arnoldowi, oprócz mieszkania, udało się kupić samochód. Używał go do jazdy do swojego schroniska. Podróż trwała prawie godzinę, a benzyny ledwo starczało. Kiedy zatrzymał się w pobliżu domu, zobaczył dziwnego mężczyznę. Patrzył w okna i mówił coś do siebie. Kiedy zauważył właściciela, natychmiast się przywitał i wyciągnął rękę: witam. Mam na imię Aleksander. Po uściśnięciu dłoni mężczyźni nadal patrzyli na siebie. Ale po kilku sekundach Arnold powiedział: dlaczego stoisz w drzwiach, chodźmy do mojego domu? Arnold posłusznie poszedł za nim i zatrzymał się dopiero, gdy weszli do domu. Wow! Dom jest jak nowy, jakby nikt w nim nigdy nie mieszkał. Znam panią Magdalenę i pana Witolda, ale pana nigdy tu nie widziałem. Musisz być ich krewnym. Arnold ponownie wyciągnął do niego rękę. Jestem synem właścicieli tego domu. I nie byłem tu wcześniej, ponieważ miałem wędrowny charakter pracy, więc nie mogłem tu przyjść. Aleksander podszedł bliżej i przyjrzał mu się uważnie. Wow, jak mogłem nie zdać sobie z tego sprawy od razu? Chociaż nigdy nie miałem okazji zobaczyć pana Witolda, gdy był młody, wyglądasz zupełnie jak twój ojciec. Przepraszam, że na początku cię nie poznałam, twoich rodziców nie było tu od dawna. A ja nie odwiedzałem ich zbyt często. Mam dużo pracy.
Arnold postawił torbę na podłodze i zapytał, przepraszam, Aleksandrze, że się zastanawiam, ale gdzie pracujesz? Siadając na krześle, Aleksander powiedział, tak, tutaj, na lokalnej farmie. Została założona trzy lata temu przez przedsiębiorczego człowieka. Wójt pomógł mu z dokumentami i innymi formalnościami. A potem wszystko się zaczęło i teraz gospodarstwo słynie z wysokiej jakości produktów nie tylko w naszym powiecie, ale także w sąsiednich ośrodkach powiatowych. Arnold zastanowił się przez chwilę, a następnie, patrząc na czajnik, skinął głową, co opowiesz na filiżankę herbaty, że tak powiem, na zapoznanie się? Przy herbacie Aleksander opowiedział Arnoldowi, jacy ludzie mieszkają w wiosce. Ostrzegł go zwłaszcza przed byłymi skazańcami, którzy osiedlili się na samym końcu głównej ulicy. Mają tam swoje terytorium i nie lubią osób z zewnątrz, tak, to prawda. Nawet w ciągu dnia strach tamtędy przechodzić. Oczywiście nie było jeszcze żadnych poważnych konfliktów, ale kto wie, czego możemy się po nich spodziewać. Arnold poklepał go po ramieniu i odpowiedział, nie martw się, Aleksander, spotkałem w życiu trudniejszych ludzi. I chcę cię zapewnić, że nie powinieneś oceniać człowieka po ubraniu. Być może ci skazańcy nie zamierzają zrobić nic nagannego. A może po prostu osiedlili się w kilku domach i udzielają się towarzysko we własnym towarzystwie. Skończywszy herbatę, Aleksander zaczął się pakować, no cóż, pójdę już, bo moja żona pewnie już mnie szuka. W razie czego miej oczy szeroko otwarte, nie spuszczaj gardii. Zamykając za sobą drzwi, Arnold wrócił do kuchni i mentalnie powiedział, coś tu jest nie tak z tym Aleksandrem. Dlaczego miałby się bać tych ludzi, skoro nic nie zrobili? Cokolwiek można by Y powiedzieć, doświadczenie bycia wojskowym dało do myślenia i w najbliższej przyszłości Arnold był zdeterminowany, aby dowiedzieć się, co tak naprawdę dzieje się wśród byłych skazańców. Ale do tego czasu musiał też zdecydować się na pracę. Oczywiście miał pewne oszczędności, a emerytura wojskowa była mu wypłacana prawidłowo. Z drugiej strony Arnold nie mógł siedzieć bezczynnie. Rozpakowawszy torbę, rozłożył się na kanapie i poszedł spać. Już pierwszej nocy poznał wszystkie uroki wiejskiego życia. Byli więźniowie nie dawali mu spać do rana, śpiewając w pijackim szale piosenki dla całej okolicy. Rano Arnold udał się do administracji wioski. Naczelnika jednak nie zastał. Powiedziano mu, że pan Bujnicki dokonuje inspekcji nowego obiektu. Gdy dotarł na miejsce, Arnold bez trudu go odnalazł. Witam. Wczoraj wprowadziłem się do domu numer czterdzieści pięć przy ulicy Mira. Właścicielami są moi rodzice, Magdalena i Witold Harlińskie.
Wójt wysłuchał go uważnie i powiedział, miło mi pana poznać, jestem Mirosław i jesteśmy prawie w tym samym wieku. Słucham cię uważnie, Arnoldzie, po co tu jesteś? Biorąc go na bok, mężczyzna powiedział, postanowiłem zapuścić tu korzenie. Moi rodzice chcieli, żebym z nimi został, ale miasto stało się dla mnie obce. Jest tu więcej przestrzeni, a jako były wojskowy jestem przyzwyczajony do skali. Zastanawiałem się więc, czy mógłbyś znaleźć dla mnie jakąś pracę. Nie chcę siedzieć bezczynnie, nie jestem wyszkolony do lenistwa. Mirosław zmrużył oczy i powiedział z uśmiechem, a więc to tak jesteś byłym wojskowym? Tak to widzę, jesteś w porządku i mówisz w sposób wyważony, jakbyś ważył każde słowo. Po krótkiej przerwie szef osady kontynuował, cóż, mamy dla ciebie pracę. I to tylko w twoim profilu musisz pilnować farmy. Znajduje się ona kilometr stąd, przy okazji została założona przez byłego wojskowego. Nie bardzo wiedziałem, w jakiej był armii. Ale fakt, że farma kwitnie pod jego przywództwem, to wielki sukces i duma wioski. Jeśli nie masz nic innego do roboty, mogę cię teraz do niego zabrać. Arnold podziękował Mirosławowi i za dwadzieścia minut byli na miejscu. Gospodarstwo naprawdę budziło respekt, czyste budynki, pracownicy na swoich miejscach, wszędzie czysto i schludnie. Właściciel wyszedł ze swojego biura, czy to sam pan Harliński? Nie wierzę własnym oczom, to pan, czy mi się wydaje? Byli współpracownicy wymienili uścisk dłoni. Arnold odwrócił się do Mirosława i powiedział, co za prezent mi sprawiłeś? To jest Stefan, kiedyś razem służyliśmy. Sprawca dyskusji podszedł i dodał swój własny wkład do rozmowy, to prawda, byliśmy i nadal jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Ale tak się złożyło, że ja przeszedłem na emeryturę wcześniej, a Arnold dopiero teraz. Rozglądając się dookoła, zadał Stefanowi rozsądne pytanie, ale jak udało ci się na to wszystko pozwolić, to dużo pieniędzy, prawda? Odpowiedział, to moja Lucja, znasz ją, spotykam się z nią od czasu, gdy przeszedłem na emeryturę. Zasugerowała, żebym zajął się rolnictwem, zaryzykował, że tak powiem. Miałem pieniądze, a Lucia i jej rodzice dołożyli się do tego. Zaczęliśmy oczywiście od małego gospodarstwa, ale teraz, jak widać, wszystko się rozrosło. Uradowany Arnold jeszcze raz uściskał przyjaciela, dobra robota, Stefan. Bardzo się cieszę. Osiągnąłeś więcej, niż przewidział dla ciebie los. Zwracając się do Mirosława, Stefan zapytał, przyznaj się, jakiś interes musiał się pojawić? W odpowiedzi szef osady powiedział, z całą powagą, Arnold szuka pracy.
Mówi, że lenistwo nie jest jego przyjacielem, więc weź go do swojej straży. Zwłaszcza, że sam mi mówiłeś, że potrzebujecie dobrych strażników. Stefan pochylił głowę i odpowiedział ze smutkiem, to prawda, nie mogę obejść się bez strażników, a przydałoby mi się więcej pracowników. Gdybym zwiększył moce przerobowe, byłbym w stanie przynieść wiosce spore zyski. Mirosław machnął ręką, wszyscy, którzy mogą i chcą pracować, są już na twojej farmie. Nie mam skąd wziąć dodatkowych robotników. Wiesz, jaki mamy kontyngent. Więc przyzwyczaj się do tego, może rozwiążemy twój problem później, ale na razie radź sobie z tym, co masz. Zaraz po tym spotkaniu Arnold został zatrudniony jako szef ochrony. On i Stefan dobrze uczcili tę okazję. Arnold wrócił do domu wieczorem. Czuł się dobrze, był tylko trochę oszołomiony. I wtedy, zupełnie niespodziewanie, Aleksander niemal zwalił go z nóg. Cześć, stary. Widziałem cię na farmie. Zdecydowałeś się dla nas pracować? Arnold uścisnął mu dłoń, na to wygląda, będę cię strzegł. Teraz muszę się trochę przespać. Przy okazji, co się stało z twoją twarzą, biłeś się z kimś czy coś? Aleksander rozejrzał się i wyszeptał, tak, są pewne problemy, o których chciałem ci powiedzieć. Zdając sobie sprawę, że nie ma od niego ucieczki, Arnold zaprosił go do domu. Już w kuchni, gdy usiedli przy stole, Aleksander kontynuował, wszedłem w konflikt z byłymi skazańcami. Pamiętasz, jak ostrzegałem cię przed ich terytorium? Wczoraj wdałem się z nimi w bójkę, dobrze, że uszedłem z życiem. Arnold włączył czajnik i zapytał surowo, jesteś im coś winien, czy po prostu postanowiłeś zgrywać bohatera? Po chwili przerwy Aleksander odpowiedział przerażony, to nie do końca tak, chodzi o to, że straciłem od nich pieniądze i chciałem im je zwrócić, ale nie miałem szczęścia. Arnold podszedł bliżej i powiedział z szyderstwem, nie zdawałem sobie sprawy, że jesteś hazardzistą. Dlaczego do nich poszedłeś? Chciałeś łatwo zarobić. Aleksander był lekko zaskoczony, moja żona zawsze mi dokucza, że za mało zarabiam. Więc spróbowałem szczęścia w kartach. Ale ci skazańcy mają wszystko pod kontrolą, okręcą cię wokół palca tak, że nawet tego nie zauważysz. Arnold nalał herbaty i powiedział, musisz przestać grać w karty, inaczej nic ci to nie da. I powiedz żonie, żeby żyła w granicach swoich możliwości, a nie rzucała pieniędzmi na lewo i prawo. Jeśli chodzi o zarobki na farmie, porozmawiam z właścicielem i da ci trochę więcej. Tylko pracuj ciężko, żebym nie wstydził się mojej prośby.
Cóż, Aleksandrze, jest już późno, a jutro muszę pracować. Idź do domu i nie graj więcej w karty. Aleksander wyszedł po minucie, ale Arnold długo nie mógł dojść do siebie. Nie mieściło mu się w głowie, że normalny człowiek, za jakiego uważał Aleksandra, nagle zdecydował się zaangażować w grę w karty i to jeszcze z tak niebezpiecznymi ludźmi. No dobra, młody chłopak mógłby się na to nabrać, ale on był dorosłym mężczyzną. Aby wyjaśnić sytuację, Arnold postanowił odwiedzić Aleksandra i dowiedzieć się, co tak naprawdę się z nim dzieje. Następnego ranka przybył na farmę. Mirosław czekał już na niego w budynku produkcyjnym. Cześć, stary, widzę, że wyglądasz wesoło. O co chodzi, jesteśmy silnymi ludźmi. A teraz kilka słów o pracy. System bezpieczeństwa nie jest zbyt skomplikowany, najważniejsze jest to, aby osoby postronne nie wchodziły tutaj i nie wtykały nosa tam, gdzie nie należy. Później przedstawię ci personel i wyjaśnię niektóre niuanse. Dwie godziny później Arnold wypełniał już swoje obowiązki. Jako szef ochrony był odpowiedzialny nie tylko za farmę, ale także za bezpieczeństwo jej właściciela. Pod wieczór podszedł do niego Mirosław i zapytał: słuchaj, pójdziemy dziś na kebaba? Moja żona już wszystko przygotowała, nawet nagrzała saunę. Arnold zastanowił się przez chwilę, po czym odpowiedział: to niezły pomysł, ale najpierw odwiedzę jednego z twoich pracowników, a potem przyjdę prosto do ciebie. Mirosław zmarszczył brwi i zapytał, kogo tak bardzo potrzebował mój przyjaciel? Może są podejrzenia o nieuczciwą grę? Arn machnął ręką i odpowiedział, nie, to nic skomplikowanego, po prostu chcę się czegoś dowiedzieć. Wrócę później i ci powiem, być może będę potrzebował twojej pomocy. Pół godziny później Arnold dotarł do domu Aleksandra, ale nie było go tam, ale na progu stała zapłakana żona i prosiłam go, żeby tam nie szedł, ale on nie rozumie. Znowu przegra wszystkie pieniądze, jak będziemy żyć, nie mogę sobie wyobrazić. Arnold dowiedział się od niej, gdzie miejscowi hazardziści grają w karty i po kilku minutach wszedł do nędznie zbudowanej chaty. Żarówka pod sufitem ledwo oświetlała pomieszczenie. Aleksander usiadł przy stole, a obok niego dwóch mężczyzn. Obaj mieli tatuaże na ramionach. Chwyciwszy przyjaciela za kark, Arnold wyciągnął go zza stołu. Właściciele tego salonu gier chcieli być oburzeni, ale w dwóch ruchach znaleźli się na podłodze. Patrząc na Aleksandra, Arnold powiedział groźnie, czy ty zupełnie postradałeś zmysły? Twoja żona cię szuka i czeka na ciebie. Wszyscy we łzach koło domu się smucą, a on tu się bawi, po cichu duszę swą rozprasza nie wiadomo z kim. Ile znowu straciłeś dla nich?
Aleksander wymienił sumę i natychmiast opuścił głowę z poczuciem winy. Na stole leżały porozrzucane banknoty i monety. Arnold chwycił pieniądze ze stołu i włożył je do kieszeni Aleksandra. To wszystko, idź do domu i nie pozwól mi cię tu więcej widzieć. Byli skazańcy już oprzytomnieli i chcieli się zemścić, ale Arnold zagroził im pięścią, nawet o tym nie myślcie, łajdaki, za dwie sekundy wyślę was daleko i na długo. Sprytni gracze nie zaryzykowali i posłusznie leżeli na podłodze, narzekając na siebie. Spoglądając na zegarek, Arnold wziął głęboki oddech i powiedział w myślach, obiecałem Mirosławowi, że przyjdę. Co za niedogodność się z tego zrobiła. Po powrocie do domu Arnold wyciągnął swój mundur wojskowy. Chciał sprawić przyjemność koledze żołnierzowi i przypomnieć sobie dawno minione czasy. Kiedy zakładał mundur, usłyszał hałas na podwórku, a potem ciężkie uderzenie i ogłuszający trzask. Wyglądając przez okno, zobaczył, jak drzwi przejściowe spadają na ziemię. W tym samym momencie rozległ się stukot siana, a na progu stało już całe towarzystwo nieproszonych i wściekłych gości. Arnold nie zawahał się i wyszedł do nieproszonych gości. Byli onieśmieleni i zdezorientowani, widząc przed sobą umundurowanego żołnierza, ale właściciel domu szybko zorientował się, co należy zrobić. Używając kilku szybkich i skutecznych technik, wytrącił z równowagi najpierw dwóch z bliskich przeciwników, a potem kolejnych. Dwóch zostało, ale wycofali się i machnęli rękami, wystarczy, stary, mamy cię. Przepraszam, że nie wiedzieliśmy, kto jest panem domu. Ale rozumiesz, przyszedł do nas, wziął pieniądze, a także spuścił naszym chłopakom niezłe lanie. Arnold zdał sobie sprawę z tego, co mówi, prowadzisz dom hazardu. To nie w porządku i zamierzam położyć temu kres. Następnie wybrał numer telefonu i po minucie powiedział, Mirosław, mam mały problem. Niektórzy towarzysze zdecydowali, że mogą włamać się do mojego domu bez żadnego zaproszenia. Tak, są tutaj, dobrze, czekam na ciebie. Arnold zagrodził drogę dwóm napastnikom, podczas gdy ich towarzysze wciąż byli w pokłonie. Po chwili na podwórzu ponownie rozległ się hałas, mistrzu, po co ta furtka? Kilka sekund później do domu wszedł Mirosław, a za nim kilku innych postawnych mężczyzn. Obejrzawszy pokój, zaśmiał się, tak, dobrze ich potraktowałeś. Co zamierzasz zrobić? Arnold usiadł na krześle i powiedział, niedawno powiedziałeś Stefanowi, że brakuje ci pracowników. No i proszę, cała firma w prezencie. Zawsze grają w karty i upijają ludzi. Mirosław spojrzał na bandytów, którzy powoli dochodzili do siebie, świetnie, potrzebuję tylko siły roboczej do sprzątania obór, wynoszenia śmieci, układania siana.
Ogólnie rzecz biorąc, ilość pracy nie jest mała. W rezultacie nieproszeni goście musieli odpracować w gospodarstwie Mirosława za zepsutą bramę, za grę w karty i sprzedaż gorących napojów. Jak się później okazało, nie tylko Aleksander był częstym gościem, ale także zwykli robotnicy z sąsiednich wiosek często odwiedzali ich, aby kupić napoje i przegrać pieniądze. Jeśli chodzi o Aleksandra, z powodu którego wydarzyła się cała historia, grożono mu zwolnieniem, jeśli nie przestanie uprawiać hazardu. Aleksander szybko zdał sobie ze wszystkiego sprawę, a nawet zaczął ciężej pracować. Stopniowo życie Arnolda stawało się lepsze, a on sam zaczął cieszyć się zasłużonym szacunkiem wśród mieszkańców wioski.